Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwa witam, wszystkich naszych klientów, wszystkich współpracowników, wszystkie osoby współpracujące z firmą MIFARM. Dzisiaj mamy okres przedświąteczny, dlatego też w tej formie przekazu multimedialnego chcieliśmy Państwu złożyć serdeczne życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Niech te święta dla Państwa będą radością, rodzinną radością, chwilą odprężenia. Niech te święta będą dla, dla Państwa również taką refleksją nad naszą pracą, niełatwą. Dzisiaj mamy takie czasy, jakie wszyscy Państwo wiecie, także niełatwy ten okres pandemii, dlatego również w tej, w tej formie chcę do Państwa w jakiś sposób dotrzeć. Docierałem do tej pory osobiście. Z tego też względu korzystamy dzisiaj z tej, z tej formy przekazu. Chcielibyśmy być u Państwa przy stołach, <laughs> chcielibyśmy tą tradycję polską gościnności, polskiej rodzinnej, rodzinnego spędzania Świąt Bożego Narodzenia być, ale niestety ten czas pandemii ogranicza nas trochę w, w, w różnych kontaktach. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego dla wszystkich rolników, dla wszystkich przedstawicieli firm rolniczych, hodowli roślin, dla wszystkich pracowników mediów w naszym kraju. Składamy Wam, składamy Państwu najserdeczniej, najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Jest ze mną dzisiaj obecny przedstawiciel właśnie, akurat Stanisław przyszedł, przyjechał do nas nas odwiedzić w tym okresie bożonarodzeniowym z prezentami. Także dziękuję Stanisławowi i Stanisław może się właśnie w, w imieniu wszystkich przedstawicieli firm również skorzystać z tej, z tego dnia.
Dziękuję serdecznie. Proszę Państwa, no korzystałem właśnie, że jestem przejazdem. Chciałbym w swoim imieniu, całej naszej firmy R A K, jak również wszystkich innych pozostałych firm, nie będę oczywiście wymieniał, którzy współpracują z Mifarmem i są u Państwa, czy to goszczą na polach, czy w oborach, złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowia, pokoju, no i zadowolenia z Waszej ciężkiej pracy, bo wiadomo, że Wy nie musicie też pracować święta. Także przede wszystkim dużo zdrowia i zadowolenia i korzyści z tego, co robicie, i pamiętajcie, że jesteśmy z Wami. Dziękujemy bardzo.
Dzielimy się z Państwem tym opłatkiem, a tutaj symbolicznie zrobię to ze Stanisławiem. Stanisław, wszystkiego dobrego na święta do siego roku.
Również do siego roku.
Tak.